Witajcie, drogie wagi, na czytaniu na jesień. Chciałabym, żebyście dostały tutaj, drogie wagi, jakieś wskazówki, żebyście zostały czymś zainspirowane, żebyście podchodziły do tych czytań też na luzie, z dystansem, bo to jest oczywiście nie wyrocznia, tylko taka rozmowa z wszechświatem, w której współuczestniczymy wszyscy i być może tutaj właśnie znajdziecie coś dla Was. Używam tutaj kart spośród moich, które też dużo mówią pozatarotowo, i kart tarota. A jak widzicie, w ogóle jestem w przepięknym miejscu, to jest park w Łodzi i w ogóle jeszcze świeci takie słońce letnie. Jest to ostatni czas panny, zaraz słońce wejdzie do wagi i zaczniemy bardziej myśleć o tym, żeby właśnie w taki sposób równoważny coś wynegocjować, może zainicjować współpracę. Będzie się bardzo przewijać wątek razem, bo wagi są nastawione nie na samotność, tylko na bycie razem. I to jest bardzo dobry czas, żeby właśnie móc reformować nasze podejście do partnerstw, nasze partnerstwa, żeby je uzdrawiać, żeby rozmawiać z naszymi partnerami, czy romantycznymi, czy biznesowymi. I myślę, że w tych rozmowach będzie dużo sprawiedliwości, <laughs> bo tutaj dla Was właśnie jest energia sprawiedliwości, czyli układania, czyli właśnie to, co wypracowałyście sobie dotąd. Może teraz przyjść do Was z jakąś nagrodą. To energię, którą włożyłyście w coś, teraz powróci jakąś być może obfitością, stanie się sprawiedliwość. I myślę, że tutaj będziecie mogły dzięki temu też mieć odwagę, żeby rozpoczynać coś nowego. Być może nowe rozdania w biznesach, bo tutaj właśnie jest głupiec, który opowiada o materii, o właśnie waszych interesach, finansach, że tutaj będzie nowa możliwość, nowa propozycja, jakaś zmiana, w którą będziecie skłonni wejść. Bo wszystko zaczyna się właśnie moją kartą. Spośród moich kart to jest energia Takiego ryzyka, chodzenia trochę po wierzchołkach ognia. To jest w ogóle taki moment dużej odwagi, żeby właśnie spróbować, bo jest poruszenie serca, właśnie ten ogień, to jest ta chęć działania, to jest chęć robienia, to jest pasja, pasja do życia. I wy będziecie chcieli właśnie zaryzykować w czymś, zrobić coś być może o czym myślałyście już wcześniej, ale nie było właśnie tego impulsu do działania. Teraz coś was zmobilizuje, żeby zrobić właśnie coś odważnego, żeby zacząć myśleć, że jest możliwe coś, ale właśnie ten pierwszy krok jest potrzebny. To zainicjowanie, właśnie tak bardzo tutaj widzę dużą spójność. To jest właśnie taki ogień, który mm, czujecie w sobie. To jest właśnie jakaś praca może z pasją, to jest jakaś nowa myśl, nowy pomysł. Być może on przychodzi do Was już nie raz. Tak czuję, że kiedyś nie było odwagi, żeby to zrobić, a teraz, teraz jest. Więc czemu nie? Zawsze właśnie dobrze jest pomyśleć, czemu nie? Dlaczego nieraz sami siebie gasimy? Czemu właśnie podcinamy sobie sami skrzydła? Zróbmy inaczej niż zawsze. Jeżeli byliśmy schowani, jeżeli czekaliśmy na coś, to teraz wyjdźmy z inicjatywą. To teraz spróbujmy być w takiej energii królowej buław, która cała płonie, <laughs> która po prostu koniecznie chce czegoś dokonać, coś zrobić. To będzie wasz czas na jakieś postanowienia, na to, żeby energicznie, dynamicznie wchodzić w coś. Myślę, że może być możliwa jakaś współpraca, być może z taką dynamiczną królową buław, która jest kobietą biznesu, taką pewną siebie. Być może to jest wasza energia, ale tutaj te trzy denary mówią o współpracy, o takim pchaniu właśnie jakiejś idei, wspieraniu przez kilka osób. Mam nadzieję, że właśnie macie wokół siebie takich wspierających ludzi, którzy popychają Was do działania swoją energią. Być może to Wy będziecie właśnie emanować taką chęcią twórczej pracy, bo tutaj czuję dużo twórczego zaangażowania. Tutaj robicie coś, co jest wytworem właśnie waszych rąk. To jest jakby taki wyrób artystyczny, to znaczy taki niecodzienny, taki nieosiągalny, może w procesie jakimś przemysłowym. To jest coś, nad czym trzeba się pochylić, coś, co w ogóle jest też taką pasją, płynie z głębi waszego serca. I to jest właśnie ta piękna przezroczystość, która jest tutaj właśnie w tej idei, którą pchacie. Więc tutaj myślę, że to będzie taka twórcza praca, przynosząca pożytek innym, ale też będziecie w jakimś zespole, być może właśnie podejmiecie współpracę, podpiszecie jakiś pakt z kimś, wynegocjujecie coś i będziecie cieszyć się właśnie z tego, że nie robicie czegoś sami, że jesteście w jakimś towarzystwie, że możecie liczyć na kogoś, że trochę te obowiązki można właśnie podzielić. Bo to, co można stworzyć też wspólnie, opierając się na jakichś możliwościach i talentach innych ludzi, to później do, dokładając do tego właśnie to, co my wytwarzamy, to, co my nietuzinkowego potrafimy robić, powstaje coś wyjątkowego w wyniku tej współpracy. I ja tu właśnie czuję, że wy wchodzicie być może po raz pierwszy na poważnie w jakąś taką sytuację, w której będzie zespół, będzie team i to będzie taka bardzo piękna współpraca. Myślę, że dużo, dużo tutaj jest tego ognia w, tej, w tym czytaniu, więc tutaj właśnie pokażę te ogniste karty. Więc bardzo duże zaangażowanie, duży prąd tutaj płynie i też jest dużo nowości, no bo oczywiście tutaj zobaczcie i ten głupiec, który się pokazał, i, i ten as, który no, świadczy o tym, że rozpoczynacie, że inwestujecie energię swoją, że chcecie, żeby ta pasja wasza się rozwijała. I być może, że właśnie jest też w tym ryzyko, może dlatego, że jest to dla Was nowość, ale oczywiście To ryzyko się opłaci, bo jest tutaj ta sprawiedliwość, która troszeczkę pilnuje, żeby nikt Was nie skrzywdził. Bo też pokazuje się tu energia siedmiu mieczy, więc być może w przeszłości miałyście doświadczenia niezbyt dobre, może w niedalekiej nawet przyszłości coś Was zaniepokoiło i teraz właśnie poruszacie się tak ostrożniej, ale mimo wszystko w pewnych sytuacjach no, trzeba podjąć decyzję, trzeba <laughs> zaryzykować. Być może trzeba dowiedzieć się o wszystkim, czego dotykacie, właśnie o ludzi, z którymi będziecie współpracować, dowiedzieć się od strony prawnej, instytucje, z którymi współpracujecie, z którymi podpisujecie umowy, ewentualnie w ogóle wszelkie umowy, które właśnie będziecie podpisywać, no będą oczywiście wynegocjowane i będą pewno dla Was bardzo dobre, bo Wy jesteście świetnymi negocjatorami i przyglądacie się pewno długo czemuś, ale mimo wszystko zwróćcie uwagę na to, co jest niepewne, co nie jest do końca wyjaśnione, wyjaśniajcie, bo tutaj właśnie ta energia siedmiu mieczy sygnalizuje, że może być jakaś nieszczerość, może być jakieś ukrycie czegoś przed Wami i to trzeba wyjaśnić. Wszystko, co jest właśnie jakimś takim małym drukiem, do czego są odnośniki z gwiazdeczkami, wszystko dokładnie czytajcie, wszystkiemu się przyglądajcie i wybierajcie rozwiązania, których Wy możecie rozwijać się, po prostu możecie robić to, co kochacie, to, w czym czujecie właśnie wsparcie tego waszego wewnętrznego ognia, żeby on mógł płonąć, żeby nie był niczym gaszony. No więc myślę, że tutaj jeśli chodzi o sprawy właśnie biznesowo-finansowe, może się dużo dziać, nowych rzeczy. Może tutaj być wiele nowych jakichś waszych pomysłów, które będziecie rozwijać i do tego może będzie potrzebna ta, ta odwaga, to właśnie ryzyko, które tutaj widać, ale zobaczcie, ile jest ognia w tym czytaniu, ile jest pasji i działania, ile jest takiej twórczej energii i ile jest też właśnie odwagi. Więc odwaga jest zalecana, aczkolwiek przemyślenie i ostrożność również. Myślę też, że mm, jeśli chodzi o sprawy dotyczące waszych uczuć, waszych relacji, no to tutaj też może być Ogniście, bo z jednej strony mogą się pojawiać nowi ludzie, nowi ludzie nie tylko do współpracy, ale też do, do jakichś partnerstw. Oni mogą właśnie podejmować to ryzyko wychodzenia ze swojej strefy komfortu, żeby, żeby Wam się pokazać, żebyście zauważyli. Ale wy, ja tutaj czuję, nie do końca może na takie rzeczy jesteście gotowi, bo tkwicie w czymś starym, to nie jest wygodne, ale trochę właśnie chyba boicie się jeszcze wyjść z tej strefy komfortu. Jest Wam luksusowo może pod tym względem, że czujecie bezpieczeństwo w czymś, co znacie, chociaż nie jest fajne do końca, nie, nie jest taki, jakbyście chcieli, bo to oczywiście w różnych partnerstwach różnie może wyglądać, ale no jest coś, co Wam tutaj nie podoba się. Myślę, że to może być jakaś nieufność, nie widzicie czegoś do końca, ktoś jest z Wami nieszczery, może brak jest jakiejś informacji, może brak jest rozmowy, może właśnie to Wy, czując się w swojej energii, bo sprawiedliwość to jest bardzo Wasza energia, tutaj e, rzeczywiście mm, możecie dużo powiedzieć, e, tutaj może być przepływ informacji, sprawiedliwość e, jest nieoceniająca, ale jest e, wypowiadająca, jest mówiąca, to jest energia powietrza. Wy będziecie się dobrze w swojej energii czuć i może to jest dobry czas, żeby zainicjować rozmowę, żeby coś wyjaśnić w tych waszych partnerstwach, żeby już nie czekać na coś, co może się zadziać, tylko już warto wyruszyć w tę podróż ku światłu, ku właśnie wyjaśnieniu. I myślę, że w Was będzie dużo takiej energii do działania, no bo ta królowa buław to niczego się nie boi, ma w sobie dużo takiej dynamicznej, spontanicznej energii, więc może spontanicznie właśnie tym asem buław przyjdzie do Was jakaś okazja, możliwość, żeby właśnie znaleźć ten haczyk, punkt zaczepienia, żeby móc stare sprawy, które wymagają właśnie sprawiedliwości, czyli wyjaśnienia, czyli um, takiego rozgrzebania może tego na chwilę. To musi stać, stanąć na wokandzie ta sprawa, żebyście mogli pójść dalej, żebyście właśnie mogli być może zapoczątkować coś nowego. Być może właśnie trzeba Wyjść z jakiegoś osadzenia w czymś, co nie jest już do końca Was spełniające, w czym nie czujecie się dobrze, w czym jest właśnie takie jakieś niedomówienie, jakaś mgła, której chcecie się pozbyć. I właśnie być może to Wy bardzo stanowczo powiecie jakieś zdecydowane słowa, które umożliwią albo nowy początek w tej relacji, albo Wy będziecie mogli otworzyć się na jakąś zupełnie nową, ale musi się tutaj dokonać sprawiedliwość, czyli potrzebna jest rozmowa, podsumowanie, zakończenie jakiegoś cyklu w Waszej relacji, takiego właśnie karmicznego, to jest wyciągnięcie wniosków, żeby móc właśnie rozpoczynać nowy etap. No i ta nowość tutaj właśnie wchodzi bardzo, tak bardzo dynamicznie, bardzo energicznie, więc to Was może porwać, tylko dajcie się temu porwać. Nie siedźcie w tym takim utkwieniu, które no już myślę, że niewiele daje, więc spróbujcie to wyjaśnić, uporządkować, poddajcie się nowym rzeczom i odważnie wchodźcie w życie. Ryzykujcie. Nawet jeżeli czasami natrafiamy na, na jakąś energię, z którą nie jesteśmy w zgodzie, która jest właśnie taka niepasująca do naszej, to warto się z nią zetknąć, żeby móc widzieć, że to nie jest dla nas. I warto jest też nie wyciągać z tego takich negatywnych wniosków, że znowu nam się coś na przykład nie udało, tylko pomyśleć, że kurczę, jakie to fajne, że miałem, miałam odwagę właśnie pójść do przodu, zrobić jakiś ruch, zrobić jakiś gest i na pewno sprawiedliwość nagrodzi takie odważne wyczyny, bo sprawiedliwość jest sprawiedliwa, więc nie bójcie się być odważnymi, nie bójcie się ryzykować. Oczywiście, jeśli chodzi o sprawy biznesowe i rozpoczynanie nowych rzeczy, wszystko należy dobrze sprawdzić, wszystko przeczytać. Dobrze jest też właśnie podjąć się negocjacji, nie od razu może przyjmować wszystkie warunki, tylko po prostu wytargować coś, jakieś lepsze rozwiązanie, bo ta sprawiedliwość właśnie mówi o takim układaniu, o negocjowaniu.
Zresztą wy, drogie wagi, to pięknie potraficie. Ale w tym wszystkim, w tych negocjacjach, czy partnerskich, czy biznesowych, pamiętajcie o swoich potrzebach, o swojej ważności. Bądźcie królowymi buław, bądźcie królami buław, taką energią, która wie, czego chce i nie da się zgasić byle czym. Więc myślę, że tutaj w ogóle nastąpiło takie poruszenie na stawie. Tutaj słyszycie kaczki. Jak gdyby one właśnie pokazują, jak bardzo spójne to jest, co ja mówię, bo Wam potrzebne jest poruszenie, Wam potrzebne jest pójście w nowe i do przodu. Ale od Was dużo zależy. Od Waszej chęci, żeby to życie znowu poczuć, żeby być jego częścią, żeby ono zależało od Was. Czasami właśnie trzeba dotknąć czegoś takiego ryzykownego. I wtedy ufajcie sobie, tym własnym przeczuciom, odczuciom. Rozmawiajcie ze sobą, dotykajcie serca, czujcie właśnie swoje ciało, co one do Was mówi, bo to jest taki właśnie najfajniejszy test, taki fizyko, fizykoterapeutyczny, nie. Boże, jaki test kinezjologiczny. O, przepraszam Was za, za to stanięcie w miejscu, ale właśnie nasze ciało mówi nam, jak czegoś nie chcemy, jak jakaś energia nie jest spójna z nami, to ono się źle czuje, to ono jest w dyskomforcie. Wyczujcie to, co z nami nie gra, dlaczego, w jakim to jest momencie i kogo dotyczy. I po prostu wychodźmy z takich sytuacji. Wchodźmy w takie, w których jest właśnie taki potencjał, ogień i czujemy, że rośniemy, że się spełniamy. Więc to jest nieraz trudno rozróżnić, ale uczmy się mowy naszego ciała, słuchajmy głosu serca, słyszmy szepty naszej duszy. I, i pięknego czasu, dużo odwagi i dużo szczęścia. <laughs> Wszystkiego najpiękniejszego, kochani. Do zobaczenia.